Witam serdecznie. Dzisiaj chcemy porozmawiać o zjawiskach nadprzyrodzonych w świetle Słowa Bożego. Żyjemy w szczególnym okresie czasu. Jako student i badacz Pisma Świętego wiem, że są to czasy ostateczne i nie jest to moja osobista opinia, ale wielu studentów Pisma Świętego bez względu na denominację religijną wierzą w to, że żyjemy w czasach ostatecznych. I właśnie w tym czasie naszą największą potrzebą jest poznać dokładnie wolę Bożą, którą On objawia poprzez swoje Słowo, poprzez Pismo Święte. Szczególnie w tym czasie, jakże ciekawym, ale zarazem trudnym i niebezpiecznym, mamy wiele rad przekazanych nas przez Jezusa Chrystusa, który będąc tutaj na ziemi, nawiązywał właśnie do wydarzeń poprzedzających Jego powtórne przyjście. Powtórne przyjście Jezusa Chrystusa jest nadzieją wszystkich wierzących, chociaż nie wszyscy, z którymi rozmawiam, o tym wiedzą. Powinno to być ta nadzieja. I powinniśmy być przygotowani, dlatego że wokół nas rozgrywają się bardzo nieprzyjemne sytuacje, okoliczności, które nas przerażają i odwracają wzrok od spraw duchowych. Co powiedział na ten temat ten, który powinien być dla nas największym autorytetem? Pan Jezus powiedział coś takiego. Gdy zaś usłyszycie o wojnach i rozruchach, nie lękajcie się. Jest to obecnie popularne słowo nie lękajcie się, jednak Jezus nie mówił tego w kontekście tego, że nie mamy się obawiać tych wydarzeń, ale On kontynuując swoje rozważanie, w kolejnych wierszach mówi: czuwajcie więc, modląc się cały czas, abyście mogli ujść przed tym wszystkim, co nastanie i stanąć przed Synem Człowieczym. O co chodziło naszemu Panu i Zbawicielowi? Abyśmy pomimo tego, tych trudnych i niepokojących wydarzeń, które nas dotykają, abyśmy nie pozwolili sobie na to, aby utracić czujność, abyśmy duchowo zasnęli. On chce, abyśmy badali proroctwa i badali to, w jaki sposób mamy być gotowi na to, aby doczekać Jego powtórne przyjście i stanąć przed Nim jako Jego dzieci. Pan Jezus mówił o wielkim rozczarowaniu ludzi, którzy oczekując na Jego przyjście i dożyją Jego powtórnego przyjścia, usłyszą słowa zapisane w Ewangelii Mateusza. Wtedy im powiem, nigdy was nie znałem. Powie tym ludziom, którzy byli pewni, że w Jego imieniu głosili poselstwo zbawienia, poselstwo o Jego powtórnym przyjściu, że ich nie znał. Na czym ci ludzie polegali? Ci ludzie skierują takie słowa do Jezusa. Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim? I w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów? I w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? Ten przekaz być może jest bardzo bezpośredni, ale wskazuje na to, że to, że przeżywamy jakieś doznania, że czynimy znaki i cuda, to nie zawsze jest to dowodem tego, że czynimy to w imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Całe Pismo Święte już od początku pokazuje nam, w jaki sposób wróg zbawienia, wróg Boga zwodzi, oszukuje nas, ludzi. W drugim liście do Koryntian apostoł Paweł ostrzega nas przed niebezpieczeństwem, jakie na nas czyha. On mówi: obawiam się jednak, ażeby jak wąż chytrością swoją zwiódł Ewę, tak aby myśli wasze nie zostały skażone, nie odwróciły się od szczerego oddania się Chrystusowi. Apostoł Paweł, ostrzegając nas, ludzi żyjących w czasach końca, nawiązuje do wydarzenia, które rozegrało się na początku, tuż po stworzeniu ziemi, w raju, gdzie nasi pierwsi rodzice, Adam i Ewa, zostali zwiedzeni, oszukani przez wroga, przez węża. Ale jak Księga Objawienia mówi, wąż jest symbolem diabła i szatana. Bardzo często mówi się, że powodem upadku Adama i Ewy było to, że zjedli zakazany owoc. Ale musimy zwrócić uwagę, że jeszcze wcześniej w ich sercach nastąpiło coś, co było spowodowane cudem, którego dokonał szatan w raju. Bo Słowo Boże sprawozdaje, że Bóg powiedział do Adama i Ewy: ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz.
Natomiast Ewa, przechodząc w ogrodzie obok drzewa poznania dobra i zła, usłyszała zwierzę, które zaczęło do niej przemawiać. Był to wąż. Zapewne nie był to wąż w takim kształcie, jakiego widzimy obecnie. Mógł być bardzo pięknym zwierzęciem, który siedział na drzewie i być może spożywał te owoce. Bo Słowo Boże sprawozdaje, że Ewa zobaczyła, że drzewo ma owoce dobre do jedzenia. Jakżeż można zrozumieć, zauważyć, czy coś jest dobre do jedzenia? Musimy tego posmakować. Chyba że widzimy kogoś, że on to spożywa i na jego obliczu jest taka radość, satysfakcja. I to zwierzę, przemawiając ludzkim głosem, zachęciło także Ewę do spożywania tych owoców, aby mogła się wznieść na wyższy poziom, aby mogła być taka jak Bóg. Tutaj wąż wyraźnie powiedział: na pewno nie umrzecie. A więc gdy zjesz, na pewno nie umrzesz. Między wierszami możemy zauważyć zapewne to, iż szatan pragnął wzbudzić w sercu Ewy niewiarę, brak zaufania do tego, co powiedział Bóg, czyli do Słowa Bożego. Bo Bóg wcześniej wyraźnie powiedział: jeżeli zjecie, na pewno umrzecie. Spotykam często ludzi, którzy zadają mi pytanie, dlaczego Adam i Ewa spożyli ten owoc. Pismo Święte mówi, zostali oszukani, zwiedzeni. Apostoł Paweł ostrzega nas przed podobnym zwiedzeniem. Ale musimy pamiętać, że ten, który powinien być dla nas najwyższym autorytetem, a jest nim Jezus Chrystus, ten, który nas umiłował potężną miłością, który płakał nad ludzkością, pomimo tego, że ta ludzkość zaprowadziła go na Golgotę, na krzyż. Z powodu jej odstępstwa przeżył straszliwe cierpienia. Ten Jezus Chrystus ostrzegał nas także, że w czasach końca powstanie wielu fałszywych proroków, że ci prorocy będą czynić znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych. Niedawno oglądałem taki dokument w telewizji, praktycznie na YouTube, gdzie znany aktor, reżyser Morgan Freeman nakręcił cykl filmów dokumentalnych pod tytułem Poszukiwanie Boga. I właśnie tam pośród wielu tematów, które poruszał, były między innymi tematy cudów. On odwiedzał przywódców różnych religii, między innymi chrześcijańskich, islamu, buddyzmu, hinduizmu i prawie wyznawcy wszystkich tych religii wierzyli, nawet chrześcijan, wierzyli, że jeżeli gdzieś jest zjawisko nadprzyrodzone, to za tym zapewne ukrywa się kto? Bóg. Bóg różnie pojmowany przez ludzi w różnych religiach. Sednem mojego rozważania, sednem mojej troski o samego siebie, bo nie jestem człowiekiem wolnym od błędów, nie jestem człowiekiem, który nie może być podatny na zwiedzenia, ale sednem także troski o moją rodzinę, najbliższych, ale i o rodaków, i o współwierzących chrześcijan, bo pomimo tego, że być może należymy do różnych denominacji, ale pragniemy tego wszyscy, pragniemy kiedyś osiągnąć życie wieczne. I to było troską Jezusa Chrystusa, który bardzo często zwracał nam uwagę na to, że jeżeli przyjdą te trudne wydarzenia, jeżeli będą rozgrywać się wokół nas te straszne rzeczy i obecnie rozgrywają się, nie mamy być przerażeni, nie mamy się lękać, ale mamy być czujni i mamy się przygotowywać na to, aby stanąć przed Synem Człowieczym jako ci, którzy powoływali się na Jego imię i jako ci, którzy pełnili Jego wolę. Bo na podstawie tego Jezus Chrystus oceni. To jest takie przyjemne, takie pociągające, gdy odczuwamy, że możemy czynić cuda, że możemy uzdrawiać, że możemy czynić wiele innych wspaniałych rzeczy, które powodują, że ludzie zostają uzdrowieni, wskrzeszeni. Ale wiemy, że prędzej czy później, jeżeli to było czynione w innym duchu, jak mówi Pismo Święte, nie w duchu Jezusa Chrystusa, możemy utracić to, co jest najcenniejsze, utracić życie wieczne. Chciałbym w tym wszystkim zachęcić wszystkich do tego, aby badali, czy ich umysły nie są skażone. Tak jak i to badam codziennie. Czy polegam na Słowie Bożym, tak jak tego Bóg oczekuje. Czego Bóg oczekiwał od Adama i Ewy, oczekuje dzisiaj i w tych czasach końcowych. Tak jak zwodził szatan w czasach Adama i Ewy, tak samo i dzisiaj oszukuje.
Wywołuje różne zjawiska nadprzyrodzone. Przychodzi do nas jako anioł światłości, aby nas oderwać od słów Pisma Świętego. I musimy się zastanowić nad tym, co to znaczy okazywać wiarę i zaufanie Bogu. Czy to jest tylko wypowiadanie imienia Pana Jezusa? Bo Pan Jezus powiedział, nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. Kończąc tą krótką refleksję, chciałbym zachęcić do tego, do czego zachęca nas ewangelista Starego Testamentu, bo tak nazywany jest prorok Izajasz. On właśnie w 34 rozdziale, wierszu 16 i 17 napisał: badajcie pismo Pana i czytajcie. Żadnej z tych rzeczy nie brak. Żadna z nich nie pozostanie bez drugiej, gdyż usta Pana to nakazały i Jego duch je zgromadził. On sam rzucił dla nich los i Jego ręka im to sznurem mierniczym przydzieliła. Na wieki będą to posiadać. Z pokolenia w pokolenie będą tam mieszkać. Ta cudowna księga jest największym nadprzyrodzonym zjawiskiem. Tak, Bóg także używa cudów i znaków. I ta księga ma nam wskazać drogę do tego, abyśmy mogli stanąć przed Synem Człowieczym jako wypróbowani. Życzę tego sobie i wam, drodzy słuchacze, aby kiedy powróci nasz Pan, abyśmy mogli usłyszeć te cudowne słowa. Pójdźcie błogosławieni, odziedziczyć królestwo przygotowane dla was od założenia świata.